Dzisiaj na żywo z piętnastego Pikniku Naukowego Polskiego Radia oraz Centrum Nauki Kopernik. Mnóstwo atrakcji tutaj. Ci, którzy mogą do nas przybyć, niech koniecznie wsiadają w autobusy. Na początku wyszło słońce, to bardzo dobra informacja i to jest pierwszy honorowy gość dzisiejszego pikniku, ale z nami także jest Krzysztof Kwiatkowski z wyjątkowej szkoły, szkoły, którą bardzo lubię, bo wy wypuszczacie studentów, którzy naprawdę mają znakomite pomysły i tworzą niesamowite rzeczy, czyli z Polsko-Japońskiej Wyższej Szkoły Technik Komputerowych.
Yeah!
No i również jest wyjątkowy gość, który, no uwaga, nazywa się ForFiter. Dlaczego, to nie wiem.
E, witam, tak, to jest ForFiter, ponieważ ma cztery nogi, four feet.
Chciał zapytać o jakiś aspekt techniczny. Jak on się porusza? Bo widzę, że on ma kilka silników. Czy on chodzi tak, że y, ma jakieś kółka, czy to są nogi takie y, jak niby jak, jakiś robak taki bąsujący?
On bąsuje, on bąsuje.
E, to jest e, robot czteronożny, jest sterowany tutaj przez e, mikrokontroler, który jest tutaj umieszczony i jest z karty pamięci, tutaj mam zachowane e, wzorce chodów.
Dobra, dobra.
No i ma też masz dodatkowo jeszcze pada od konsoli, to znaczy, że tym padem można nim sterować?
Tak jest.
No pokaż, jak on chodzi, pokaż, jak on chodzi, no niech on ruszy.
Otóż to, no możemy pokażę właśnie. Otóż to, zaraz już pokazujemy. Power on, tak.
Odpalamy pada, stawiamy robala na asfalcie.
Uwaga, moi drodzy, po raz pierwszy... Po raz pierwszy w czwórce będzie chodził najprawdziwszy ForFiter, który będzie polował na chicken, ewentualnie na polskie nogi w Illinois. Już tu... O, słuchajcie, rozpoczął się ruch. Prosimy o komentarz Krzyśka.
A więc zaczynamy ruch, zaczynamy prezentację, start.
I robot, uwaga, uwaga, jeszcze trochę śpi.
Na razie nic nie robi.
Zawstydził się, rusza się.
Nie, już. Nie, ruszę się, rozgrzewa się powoli.
Najpierw się postanowił przeciągnąć tak na dobry początek dnia.
Przyciągnąć się przed polowaniem jak najbardziej.
Musicie zrobić taką prezentację dźwiękową pod niego, żeby było takie...
No i za chwilę.
No, no to jest.
Ma, tak?
Tak.
I makarena, bardzo
Wszystko jest.
To teraz się rozciąga, tak, rock and rolla właśnie.
proszę, marna podróba, ale breja margaryna. Yy, margaryna.
Poprosimy ze sceny jakąś muzykę dobrą tutaj pod Forfiterka. Drodzy Państwo, ForFiter prosto z Wyższej Szkoły Technik Komputerowych, Polsko-Japońskiej Szkoły zresztą. Boże, co on robi?
Nie wiem, tu koledzy chyba.
Japonia, drodzy Państwo, rządzi. Japonia rządzi. Bardzo pięknie dziękujemy. Ty spokój, spokój. Już nie denerwuj się, nie denerwuj się. Już cię zabieramy do domu, do twojego namiotu. Prosto z Japońskiej Wyższej Szkoły Technik Komputerowych. ForFiter w czwórce. No pięknie się przeciąga, pięknie. A wy pamiętajcie o konkursie Sprint Naukowy.